Tereny rolne w Ojej, co tutaj już się dzieje? Pożar! Dzień dobry, witam was w 61. odcinku trzeciego sezonu w Cities Skylines, gdzie buduję miasto. Jak tutaj widzicie, dzisiaj raczej będę kontynuować to, co zacząłem w poprzednim odcinku, czyli to zajęcie tymi krańcami. Więc dobrze, teraz sobie zajmę się, o, teraz jeszcze raz zobaczę sobie na wodę i najpierw załóżmy, że te zasoby wodne. Więc dobrze, teraz jak na razie zajmę się tutaj z tą okolicą, żeby jak na razie tutaj było trochę więcej tej wody. Dobra, szybko muszę te zasoby wodne przygotować. Teraz przygotuję szybko jeszcze tereny, aby tutaj jeszcze wszędzie tutaj mogło być tutaj praktycznie te będą duże, to będzie pól uprawny, raczej jakie pole uprawne. Ja tylko sobie jeszcze popatrzyłem sobie, jak się popatrzeć jeszcze raz. Jak sobie popatrzę sobie na te pola uprawne, tutaj jest mało pól uprawnych, tutaj jak są jakieś większe zakłady takie jakieś przetwórcze. I to wszystko z przemysłu takiego rolno-spożywczego. Obszarów, gdzie no jak na razie tych, jeszcze to jeszcze tych więcej tych pól. Dobra, zaznaczam, że teraz już natychmiast już się tym zajmuję. I jeżeli chodziłoby dosłownie, dlaczego w poprzednim odcinku, skąd wzięła się na przykład te całe, na przykład, że strefy rolne, na przykład tam Tunena. Otóż jest to, już wyjaśniam. To już jest związane bezpośrednio z geografią taką społeczno-ekonomiczną i gospodarką przestrzenną. Otóż w Niemczech żył sobie niejakiś taki geograf, to będzie to ekonomista, bardziej to geograf, czy może to był geograf? To był chyba August von Thunen i ten dosłownie badał, jak dobrze pamiętam, chyba zjawiska związane z ośrodkami no właśnie, badał w ogóle on taką korelację między występowaniem w ogóle takich sfer rolnych wokół na przykład dużych miast. I zauważył między innymi, że wokół dużych miast to zawsze zlokalizowane są zawsze takie strefy rolnicze, gdzie między innymi żywność ta najszybciej w ogóle jest, gdzie bardzo szybko się psuje, między innymi mleko, owoce, warzywa. Bo trzeba teraz jeszcze pamiętać, że w XIX wieku, bo to było właśnie w XIX wieku, gdzie jeszcze nie było czegoś takiego jak lodówki, zamrażalki, czegoś takiego jeszcze nie było, to po prostu Była taka niestety sytuacja, że po prostu żywność bardzo szybko się psuła. No i trzeba było zawsze tą i skąd trzeba było tą żywność brać? Powiem tak, jeszcze raz, wróćmy do tego. Ten właśnie August von Thunen zauważył, że przy dużych ośrodkach takich miejskich, które stanowią taki rynek zbytu, bardzo dużo się tam w ogóle bardzo dużo właśnie się gromadzi się w ogóle tego przemysłu, to właśnie takiego sadownictwa, ogrodnictwa i właśnie taki przemysł jeszcze spożywczy. I gdyby chodziło w ogóle, czy ta teoria na przykład jest nadal aktualna, to powiem się, że to jest faktycznie, to nadal jest tak to aktualne, jak popatrzy się na przykład na takie miasta jak Warszawa czy Lublin, gdzie wokół tych miast to dosłownie są sady. No i w przypadku właśnie, jak wspomniane, były te strefy rolnicze. No to te strefy rolnicze, które właśnie one tak powstawały, no to po tych strefach rolniczych, ups, to tak chciałem zaznaczyć, w przypadku jeszcze tych dalej tych stref rolniczych, no to te strefy rolnicze, jak one tak, powiem tak, wyjaśniały po części właśnie to taką właśnie korelację, że jak jest duże miasto, to że wokół takich dużych miast w ogóle pojawiają się wielkie obszary rolne. A jeżeli chodzi o pytanie, dlaczego ja teraz tutaj robię teraz na końcu mapy te obszary rolne, z jednej strony chciałem zrobić tą stację badań nad klimatem, gdzieś chyba już mogę ją sobie postawić, a po drugie kwestia też jest taka, że jak mniej więcej dobrze, to jest koniec mapy, ale ja nie chciałem, żeby tutaj dosłownie była aż taka pusta okolica, że co, że dosłownie, że wzdłuż, nie wiem, wzdłuż tej rzeki i chyba limanu po prostu nagle kończy się miasto, a po drugiej stronie niczego nie ma, jest całkowicie pusta ziemia, to przecież nie jest żadna Argentyna. Znaczy nie, nie Argentyna. To nie jest żaden dosłownie A nie, to nie jest żaden Paragwaj. Że coś gdzieś takiego się dzieje. Że to, że Paragwajczycy tam oddali Argentynę na ponad 100 lat zostaw jakąś ziemię, to nie oznacza, że tutaj niczego nie trzeba robić. No i chyba zobaczymy, o, już się one to jest powoli się rozwijają. Tylko będzie trzeba, nie wiem, albo postawię jakiś, nie wiem, może gdzieś postawię sobie jakiś plac zabaw. Bo na przykład rolnych może warto byłoby takie place czasami zabaw postawić. Tego będzie wiem, że choć nie może się o to za bardzo martwić. Choć większa kwestia to chyba też opieka, właśnie. Za pewien czas trzeba tutaj zrobić jakieś rozwiązanie, jak na przykład to właśnie tę klinikę. Bo tutaj była chociaż zapewniona chociaż opieka zdrowotna dla tych właśnie obszarów wiejskich. Dobrze. Jak na razie tutaj już zrobiłem sobie trochę tych obszarów. Tutaj byłaby jakaś taka większa, nie wiem, jakieś prawe raczej takie miasteczko. Więc może zobaczmy, czy mam tu jakieś budynki unikatowe. Na przykład, że coś takiego, że chyba to było tak chyba A, czyli że nie mogę sobie zrobić ulicy Starorynkowej. No to zobaczę tak, rynek jakiś, może, a. Zobaczę, o, może zrobię sobie chwila, zimowy rynek. Dobra, zimowy niestety jest zimowy, ale tutaj będzie założenie jakie? Ten zimowy rynek to miało być założenie takie, że no to jest jakieś może miasteczko, o, właśnie. Tutaj założenie będzie tak. Tutaj jest właśnie miasteczko, proszę państwa, i w tym miasteczku, jak nie patrzeć, żyją sobie mieszkańcy. I tak, i to miasteczko przecież takie mogło przecież miasteczka przecież występować właśnie przy takich dużych miastach. I przecież one występują. Może jeszcze, nie wiem, może jeszcze dodatkowo może wykorzystam sobie, nie wiem. Może tylko tutaj postawię na końcu jeszcze jedną taką stację. Dobrze, chyba to zrobię. Że postawię tylko jedną stację. Ale ta stacja będzie raczej o charakterze takim... Chwila, pociąg. Sobie wezmę, o. To jest niby coś tam po nie trochę coś takiego, że to będzie wiejska stacja. No to dobrze. Teraz zrobię szybko drogi tu. Wyłożę to i wyłożę jeszcze to. A nie. Teraz łączę się z tym. I teraz chwila, wracam. I teraz zrobię proste drogi jak na razie stąd i dotąd. No i to będzie taka mała przystanek, że to jest zanim wjeździ się do miasta, to tutaj będą się otrzymywały się pociągi. No. I to będzie takie założenie już. Dobrze, więc wracam teraz tutaj. O. Tutaj będzie jakaś, nie wiem, prosta droga. No, trochę mi się teraz kojarzy się trochę z takim trochę... A, gdyby chodziło o okolice, to teraz mi się to trochę przypomina mi to bardziej tak... Chwila. Na przykład trochę Chodzieży. Ciekawe jak tutaj zrobią kogoś... No, ciekawe będzie tutaj właśnie taka rolna droga. Że to jest wjazd stąd i tutaj będzie taka przejście. Dobra, ale teraz, nie, teraz wracam tutaj. Bo tutaj jak na razie zrobimy się teraz z tym. Żeby stąd jak na razie, dobrze. Stąd dotąd zrobię sobie jakąś... Chwilę. Stąd dotąd zrobię sobie prostą drogę. I stąd dotąd jeszcze będzie poprowadzona.
Że trzeba powiedzieć, że tutaj będzie jakaś właśnie taki teren i wracam jeszcze tutaj i dokończę to jeszcze tutaj drogę, którą robiłem coś w stylu właśnie takiej autostrady, która byłaby taką drogą taką główną. Tutaj trzeba było, o. Teraz mogę sobie zająć jeszcze coś w tym okolicy. Może tylko na tej okolicy zresztą postawię sobie, o, jakąś klasyczną taką, o, szkółkę. O, będzie coś takiego. Może jeszcze zrobię z budynków unikatowych. Może tutaj, a. Zobaczę, czy mogę tutaj postawić sobie może I że to będzie właśnie zakończenie chyba tutaj takiego trochę obszaru takiego wiejskiego. No chyba, że... Nie. A no właśnie. Inna kwestia jest taka, że to jest jeszcze obszar nad morzem, więc wykorzystam to, że tutaj byłaby jakaś dzika plaża. Właśnie, i to byłoby to jeszcze jakieś, nie wiem. Tutaj nie wiem, coś jaki będzie wyjazd, że to będzie, że to byłaby taka dzika plaża. Coś takiego i nie wiem, pewnie to będzie jakaś, nie wiem, uprawa coś tam do rybołówstwa, to może żeby się jakaś jeszcze to jakaś mała też osada, dzika plaża i jeszcze osada rybacka. O, to ciekawe będzie wychodziło. Teraz jeszcze zajmę się tutaj. I teraz jeszcze dobrze. Poprowadzę stąd dotąd i może jeszcze tutaj. O. I jak na razie tutaj będzie taka już większa wieś. Więc teraz mogę sobie zająć się jak na razie tutaj właśnie tymi terenami rolnymi. Żeby tutaj zrobić jakieś większe obszary pod uprawy. Więc dobrze, stąd jak na razie będą tereny, które będą jak na razie stąd dotąd. I jak na razie jeszcze będą jakieś kolejne jakieś drogi, które będą się łączyły jakoś w tej okolicy. I jeszcze w tej okolicy. Jeżeli ktoś by się jeszcze pytał, jaki to jest taki typ wioski, to powiem to, że to bardziej wygląda na wielodrożnicę. Tutaj pola uprawne. Choć może gdzieś, może nie wiem, postawi się, nie wiem, jeszcze jakieś, nie wiem, obszary, jeszcze nie wiem, jakieś obszary jakieś mieszkane, że to będą albo jakieś samotne fermy, albo to jakieś, nie wiem, albo jakieś obszary wybudowane, albo to może będą jeszcze jakieś kolonie. I to ja nie mówię o koloniach, gdzie ludzie dosłownie się, że się podbijano, a względem takim urbanistycznym, że kolonie odnośnie takiej sieci typu zabudowy osadniczej, gdzie jest jakaś miejscowość, to za tą miejscowością już się coś buduje. I to na to właśnie są, i to właśnie są te kolonie. Więc tutaj jak na razie wszyscy te będą właśnie te no pasali jakieś, nie wiem, krowy. Choć zauważyłem, że tutaj jest jakieś bardziej zaawansowane te rolnictwo. A to ciekawe.
A wiecie, jeszcze tylko nie chciałem po tej stronie. Teraz jeszcze poprowadzę tutaj. Teraz jeszcze tutaj. O. Teraz może zajmę się gdzieś w tej okolicy. O, w tej okolicy zrobi się nie taką właśnie coś w rodzaju takiej małej kolonii. Wzdłuż tej dróżki. No i teraz zajmę się tutaj okolicą. Zaznaczam kolejne obszary. Jeszcze będzie tutaj. Teraz trzeba zająć się tą okolicą. Więc dobra, tu jak na razie zaznaczam sobie małe domy. Za chwilę będzie trzeba jeszcze zaznaczyć sobie jakiś obszar chociaż na cmentarz. No to zaraz się tym zajmę. Jak tylko zajmę się tylko tym. Dobra, tu jest, okolice są bardziej jeszcze przystanków, no to tutaj zrobi się jakieś małe sklepy po tej stronie. No i jeszcze będą tutaj małe sklepy. Teraz to może nie wiem. Jak tu mam na przykład coś w rodzaju, to że może nie wiem, jakiś jeszcze o park. Bo z parkiem to też będzie kluczowa kwestia, że tutaj warto, żeby były na tych obszarach właśnie takie parki. Duże obszary parkowe, bo czasami na tych obszarach wiejskich też są parki. Choć najczęściej to dotyczy takich dużych na przykład posiadłości. O, już się tutaj zaczynają się budować. Dobra, jeszcze tak, wróćmy tutaj, bo teraz sobie zrobię, nie wiem, tutaj jakąś klinikę, to będzie tutaj na udrożu. Jeszcze trzeba zrobić remizę straży pożarnej. No to będzie ona tutaj. Już jest, będzie remiza i jeszcze trzeba zrobić straż pożarną, ale nie straż pożarną, a policję. Więc tutaj jeszcze będzie posterunek policji. O, i jak na razie to bardzo dobrze. A i jak na razie tutaj już się buduje. No i teraz mam tutaj jak na razie przygotowane okolice. No pod tereny. Tutaj chyba za chwilę posadzę sobie więcej drzew. No, chyba że zrobiłbym sobie teraz coś takiego, że wzdłuż tego postawiłbym sobie, nie wiem, jakieś proste drogi. Gdzie to będą jakieś z tyłu jakieś jeszcze no, miejscowości. Coś w rodzaju takich osad. Dobra, no to chyba najwyraźniej to coś takiego właśnie zrobię. Więc jeszcze to oznaczam, żeby tutaj wszędzie jak na razie pojawiały się... Teraz chwila, jeszcze tutaj zobaczę, czy tu... A, jeszcze trzeba tutaj. I można powiedzieć, że coś w rodzaju takich wybudowań. Teraz zajmę się tą okolicą.
I jeszcze tam. Później jeszcze tutaj wszystko jeszcze obsadzę jeszcze drzewami. Aby tutaj oprócz tych terenów takich samych pól, które były trochę lasy. O, już tutaj nagle kolejny pożar. No takie nie za bardzo. Dobra. Teraz zajmę się tutaj tymi lasami. Tutaj może zrobić sobie jakieś drzewo, o. Będzie to trochę las taki sosnowy. No, po tej obszarze że będą tutaj lasy takie puszcza. Że to można powiedzieć, że tutaj naprawdę się rozwija się jakaś puszcza. I to nie mówię o kompleksie leśnym, a nie na przykład to, że ktoś się puszcza. Dobra. Już tutaj się bardzo dobrze się to buduje. No to jeszcze zajmę się, dobra, tą oko fragmentem i faktycznie tutaj, nie wiem, może tutaj zrobię jeszcze, nie wiem, z przemysłu, to może zacznę tutaj robić, nie wiem, jakąś z rybołówstwa. To tutaj chociaż zrobię, nie wiem, a myślę sobie, że przystań rybacka. Dobra, taka pojedyncza przystań rybacka by byłaby fajnie. Więc zrobię tak. Prostą drogę jeszcze, nie wiem, tu stąd dotąd. Teraz wrócę sobie do tego przemysłu. Przystań rybacka jest. I teraz trzeba sobie wyznaczyć. I teraz trzeba sobie wyznaczyć miejsce, gdzie będę to jakiś rosły. Do takiego. Mogę coś takiego zrobić. Niepoprawny kształt. Chyba nie. Dobra, no to będzie coś takiego, że tutaj będzie taka duża przystań. Że nie można też tak bardzo mocno rozdwojać. No ale to będzie tak. To jest ta cała przystań. Za chwilę jeszcze tutaj się zrobi wioska rybacka. Szybko. Chwila. No to dobra, wyburzę ten tylko odcinek drogi. O! Widzę, że tutaj... Jeszcze muszę podmienić sobie typ drogi. Dobra, i teraz tylko zrobię sobie gdzieś mniej więcej. No. Że tutaj jak na razie stąd dotąd założenie i jeszcze być może jeszcze tutaj. I już się okolica bardzo fajnie się rozwija. Więc mi się zdaje, że chyba na tym będę chciał właśnie zakończyć odcinek. Tam już kolejny jakiś coś tam płonie. Tak się teraz prezentuje się takie miasteczko.
I te obszary właśnie takiego przedmieścia. Dużo tutaj właśnie już jest takie bardziej rolne, bardziej leśne. No. Wygląda to o wiele lepiej. Mi się zdaje, że jeszcze jeden odcinek, został mi się jeszcze jeden odcinek, gdzie zajmę się tą okolicą. I później chyba zacznę kolejne takie jakieś większe inicjatywy raczej projekty robić w mieście. A rzecz, którą mogę powiedzieć, to tylko tyle, to tak. Otóż bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Nowy, a raczej tak, stałych widzów zachęcam do komentowania oraz subskrybowania. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a wszystkich zachęcam do pozdrowienia Blunixa. A więc to wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.